Już po raz ósmy na plaży Słoneczny Brzeg w Rukławkach odbył się dadajowy zlot morsów. Tak jak w minionych latach, impreza przyciągnęła tłumy sympatyków nie tylko morsowania, ale i po prostu aktywnego trybu życia. Motywem przewodnim tegorocznego zlotu było hasło „Witajcie w naszej bajce”, dobrze znane z Akademii Pana Kleksa, czyli książki Jana Brzechwy i filmu na jej podstawie. Dlatego wśród licznych postaci z bajek nie mogło zabraknąć również samego Pana Kleksa.
Zawsze ma być kolorowo. Powiem panu, że to jest, to inicjuje taką chęć wśród ludzi, żeby się przebrać, żeby dzieci przywieźć przebrane, no i żeby było kolorowo. Podejrzewam, że wy się gorzej czujecie w tych nieprzebraniach niż my przebrani dzisiaj.
Dadajowy zlot morsów tradycyjnie rozpoczął dadajowy bieg morsów o Puchar Burmistrza Biskupca. Przebiegnięcia 10-kilometrowej trasy podjęło się blisko 200 śmiałków, których nie odstraszył lodowaty i porywisty wiatr. Jak mówili sami biegacze, trasa była wymagająca, a konkurencja na wysokim poziomie.
Było bardzo ciężko ze względu na silny wiatr i był to jeden z moich najcięższych biegów, mimo że biegam bardzo dużo. I naprawdę, jeśli chodzi o trasę, dużo podbiegów i naprawdę bardzo, bardzo ciężko.
Nie czułam się dzisiaj na siłach biegnąc tutaj, ale <clears throat> stwierdziłam, że będę żałować, jak nie przyjadę i chociaż nie zmierzę się z dzisiejszymi tutaj biegaczami. Konkurencja była.
Im więcej mierzymy się z takimi właśnie ciężkimi trasami, tym jest łatwiej, bo to właśnie jeśli chodzi o takie biegi, to przede wszystkim psychika. Już nie tyle kondycja, co właśnie psychika.
Najlepszym z biegaczy okazał się Konrad Nosarzewski, który całą trasę pokonał w 33 minuty i 25 sekund, tym samym ustanawiając nowy rekord dadajowego biegu morsów. Zaś w kategorii Open Kobiet najlepsza okazała się Paulina Peczyńska.
Bieg mi się podobał bardzo dobrze, trasa jest ciężka, wymagająca, są górki, a tym bardziej w dzisiejszych warunkach, gdzie jest bardzo wietrznie, jak biegniesz samemu, da się zmęczyć.
Trasa wymagająca, ale bardzo sympatyczna. Ludzie fantastyczni, ale jak to mówią, morsy są wspaniałymi ludźmi i rzeczywiście tak jest. Bardzo dobrze oznakowana, atmosfera super, no pogoda jest jaka jest, wiatr czasami zatrzymywał, no ale super.
Starałem się dzisiaj też nie być za mocno, bo mam jutro mocną jednostkę treningową. To jest, wiadomo, start z pełnego treningu, więc teraz sobie zjeść coś i do domku.
Po wręczeniu nagród najlepszym z biegaczy na uczestników zlotu czekały loteria z nagrodami, sauna, atrakcje dla dzieci oraz lokalne przysmaki. Każda grupa morsów miała okazję zaprezentować się na scenie, zaś tuż po powitaniu wszystkich uczestników zlotu, gości wydarzenia swoim koncertem rozgrzewały dziewczyny z zespołu Top Girls. Po wspólnej zabawie i rozgrzewce na plaży do zimnej wody weszły morsy z Olsztyna, Dywit, Bartoszyc, Szczytna, Lidzbarka Warmińskiego, Mrągowa, Dobrego Miasta, Braniewa, Płocka, Ciechowic i oczywiście gospodarze zlotu, czyli morsy z Biskupca.
Mega energia, mega pozytywna energia.
Ładnie kuje w uda, w pośladki, także bardzo przyjemnie.
Super było, wciągnęli mnie na głębinę i musiałem płynąć, kurczę. No, w takim ślimaku jedzie pociąg z daleka. Prima, super, bardzo fajnie.
Bardzo dobrze, woda jednak okazała się ciepła. Wbrew uprzedzeń wcześniej, że będzie zimna, oszukiwali jak zawsze, było bardzo ciepło.
Wszyscy, którzy zdecydowali się na kąpiel w zimnej wodzie, jednogłośnie potwierdzili, że morsowanie pozytywnie wpływa na organizm i dostarcza wyłącznie pozytywnych emocji.
Pozytywne nastawienie, uśmiech przez cały tydzień, to jest w porządku i zdrowie.
Wytrzymałość jest, nie chorujemy tak mocno, jeżeli jest choroba, to na pewno szybciej ją przechodzimy.
Zobaczcie, ludzie, przede wszystkim ludzie. Jest cudowna atmosfera, jest pięknie.
Rewelacyjni ludzie, optymiści, spontaniczni, gorący tutaj w środku i ta woda nie ma znaczenia, słuchajcie. Nie dla zdrowia, dla towarzystwa.
Jest to wyłącznie pozytywna energia i lepsze samopoczucie.
Rewelacyjnie, bardzo mi się podoba. Dosłownie na każdej plaży jest cudownie, ponieważ wszędzie są ci sami morsujący ludzie. Rewelacja. Także dobra zabawa dla dorosłych i dla dzieci.
Jak widać po recenzjach samych morsów, kolejna z edycji Dadajowego Zlotu Morsów okazała się sukcesem. Jednak jak podkreśla Papa Mors Andrzej Kołodyński, za sukcesem zlotu stoi wiele osób.
Najbardziej dziękujemy biskupieckim morsom zaangażowanym, no i oczywiście władzom Biskupca, CKTIS, burmistrz, no bez nich nie dźwignęlibyśmy tego. Pewnie byśmy robili tą imprezę, ale ona nie miałaby takiego rozmachu, jaki ma. Także im bardzo serdecznie dziękujemy. No i wszystkim, wszystkim, którzy tą małą cegiełkę dołożyli.
Na kolejną edycję Dadajowego Zlotu Morsów zapraszamy już za rok. Już po raz 23 w Biskupcu odbył się ogólnopolski turniej brydża sportowego. O puchar burmistrza Biskupca oraz o cenne nagrody w Starej Kaflarni rywalizowały ze sobą aż 52 pary, wśród których nie brakowało najlepszych zawodników z naszego województwa i arcymistrzów międzynarodowych.
To jest praktycznie nasze województwo całe, no i ościenne ośrodki, które już dowiedziały się, że warto do nas przyjechać. Dlatego, że to jest największy jednodniowy turniej w województwie.
Każdego roku jest to turniej przygotowany perfekcyjnie przez państwa Olczaków i przez środowisko Biskupca, na który chętnie przyjeżdżają Nie tylko z naszego województwa, ale też z okolicznych województw i nawet z zagranicy czasami.
Muszę powiedzieć, że poziom to jest taki, jakby były mistrzostwa województwa, ponieważ tu przyjeżdżają najsilniejsze pary z województwa.
Turniej, który od lat tworzą Ewa i Andrzej Olczak oraz Barbara i Jan Dowejno, ma nie tylko długą i bogatą historię, ale też olbrzymie uznanie wśród samych brydżystów, którzy zawsze z wielką przyjemnością przyjeżdżają do Biskupca.
A jestem w ogóle fanem tego turnieju, przyjeżdżam tutaj rokrocznie.
Biskupiec jest w ogóle moim dość ulubionym turniejem, więc chyba nie opuściłem żadnego. Ile lat ten turniej trwa, to tyle razy tu jestem.
Dobrzy organizatorzy są, te turnieje są bardzo ciekawe, bardzo fajne zawsze rozpoczęcie jest, jest sporo nagród, także lubimy tu przyjeżdżać.
My wszyscy żeśmy się postarzeli przy tym turnieju.
Muszę powiedzieć, że organizatorzy zawsze spisują się bardzo sympatycznie, fajnie, więc to chyba jest przyczyna, że właśnie tyle par gra.
Tak skromnie mówiąc, to jest 23. turniej, czyli 23 lata razem z żoną i z zaprzyjaźnionymi ludźmi prowadzę to i no jakoś się nie nudzi.
Jak zapewniali uczestnicy turnieju, brydż sportowy jest nie tylko dobrą formą spędzenia wolnego czasu, ale też znakomicie wpływa na pracę mózgu.
Są sporty, które te mięśnie tutaj ładują, a są sporty, które trenują ten mięsień, który tutaj musi wysilać się również, żeby zagrać.
Brydż jest taki ponadwiekowy i to jest jakby ćwiczenie umysłu. I w pewnym wieku jakby ta aktywność nasza fizyczna spada i próbujemy sobie ten umysł ćwiczyć.
To jest taka dziedzina, może nawet nie sportu, ale rozrywki, która zmuszając do myślenia, chroni ludzi przed chorobami starczymi. To jest udowodnione i dlatego zachęcam, żeby młodzi ludzie, starsi ludzie grali w brydża.
Po całodniowych zmaganiach udało się wyłonić najlepsze pary turnieju. Pierwsze miejsce zajął duet z Olsztyna Sławomir Wrzosek i Tomasz Lisica. Drugie miejsce zajęli Zdzisław Godlewski i Jarosław Łosiek. Zaś na trzecim miejscu uplasowali się Henryk Łakomski i Radosław Kozłowski. Nagrody zwycięzcom i uczestnikom turnieju wręczył burmistrz Biskupca Kamil Kozłowski. W środę 4 marca w restauracji nad sklepem Lewiatan w Biskupcu odbędzie się kolejne spotkanie z cyklu Babskie Gadanie. Tematem wydarzenia będzie handel kiedyś i dziś. Uczestnicy spotkania będą mieli okazję wrócić wspomnieniami do czasów PRL-u. Zatem nie zabraknie rozmów o kupowaniu na kartki mięsa, cukru czy proszku do prania oraz obecnych zakupach w dobrze zaopatrzonych sklepach i zatłoczonych centrach handlowych. Panie i nie tylko panie, zapraszamy na godzinę 19.
Centrum Kultury, Turystyki i Sportu w Biskupcu zaprasza na wernisaż malarstwa Swoboda Bytu autorstwa Aleksandry Szczepaniak. Artystka, choć zasmakowała różnych technik malarskich i rysunkowych, najlepiej czuje się w malarstwie olejnym, co zresztą odzwierciedla wystawa Swoboda Bytu. Aleksandra Szczepaniak posiada w swojej kolekcji głównie pejzaże oraz portrety, które zachowane są w nurcie impresjonizmu. Wernisaż odbędzie się w piątek 6 marca o godzinie 17:30 w Biskupieckim Domu Kultury. Ekspozycję wystawy można będzie oglądać do 6 kwietnia od poniedziałku do piątku między godziną 8 a 16. W najbliższą sobotę, 7 marca, w Biskupieckim Domu Kultury odbędzie się niezwykły Dzień Kobiet. Z okazji tego wyjątkowego święta, specjalnie dla pań, na scenie Bedeku zaprezentowany zostanie premierowy spektakl nowego amatorskiego teatru w Biskupcu. Przedstawienie pod tytułem Zaginiona postawi widzów w roli kogoś, kto przysłuchuje się przypadkowym rozmowom na dworcu, a motywem łączącym te rozmowy jest pogłoska o zaginionej kobiecie. Jak tłumaczą twórcy spektaklu, przedstawienie ukazuje kobiece spojrzenie na świat i to, jak świat patrzy na kobietę. Początek spektaklu w reżyserii Magdaleny Pąk o godzinie 17. Zapraszamy na niedzielne kino w Biskupieckim Domu Kultury. 8 marca na dużym ekranie o godzinie 11 wyświetlona zostanie nowa wersja bajki o Królewnie Śnieżce i Siedmiu Krasnoludkach pod tytułem Śnieżka i Fantastyczna Siódemka. O godzinie 13 rozpocznie się seans filmu Jumanji Następny Poziom. O godzinie 15:30 oraz 18 zapraszamy na seans filmu Sala Samobójców Hejter. Natomiast o godzinie 20:30 wyemitowany zostanie film historyczny 1917. Bilety w cenie 17 i 15 zł można kupić w dniu seansu w Bedeku lub na stronie internetowej www.plannakino.pl. W piątek 13 marca w Biskupieckim Domu Kultury odbędzie się Gala Sukcesy 2019. Już po raz 24 najwybitniejsi mieszkańcy gminy Biskupiec otrzymają specjalne wyróżnienia za swoje wyjątkowe zasługi. W trakcie gali poznamy laureatów czterech kategorii: nauka, kultura, promocja oraz krajobraz pełen możliwości. Zwycięzcy sukcesów 2019 otrzymają pamiątkowe, ręcznie wykonane statuetki przygotowane przez lokalną artystkę Ewę Różańską-Turonek. Gala będzie również okazją do zaprezentowania laureatów stypendiów naukowych przyznawanych przez burmistrza Biskupca. Gościem specjalnym gali będzie Martyna Pawłowska, pochodząca z Biskupca wokalistka, znana z telewizyjnego programu The Voice of Poland.